Cześć, witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj z okazji Dnia Dziecka będą zdrapki za trzydzieści złotych. Dwie zdrapki po pięć złotych, dwieście pięćdziesiąt tysięcy w banku i premia. I dwie krzyżówki X X L za dyszkę. Tutaj już w jednej krzyżówce mam ułożone trzy wyrazy w niebieskiej krzyżóweczce, więc na pewno dziesięć złotych już mamy. Także będzie ewentualnie minus dwadzieścia, a nie minus trzydzieści. No i oczywiście z racji tego, że dzisiaj mamy nasze święto, wszyscy jesteśmy dziećmi, także chciałam Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia wszystkiego dobrego, uśmiechu, żebyśmy cały czas czuli w sobie te dzieciaczki, którymi <laughs> kiedyś byliśmy, a czasem się o tym zapomina, że nadal jesteśmy dziećmi i możemy sobie pozwolić na niektóre rzeczy również. No dobra, zaczynamy. Bierzemy się za drapanie. Pierwsze idzie dwieście pięćdziesiąt tysięcy w banku. No i sprawdzamy, co tu będzie. Będziemy szukać dwanaście, dwadzieścia trzy, trzydzieści dwa i siedemnastki, albo oczywiście sejfu. Mamy pierwsze czternaście, osiemnaście, dwadzieścia siedem. No i coś mnie zadrapało w gardle. Szósteczka. Dalej jest jedenaście. No na razie wszystko obok niestety. dwadzieścia dwa również. dwadzieścia siedem, dwadzieścia sześć i trzydzieści jeden też obok. Ósemeczka nie ma, trójka też nie, szesnaście znowuż, dwadzieścia osiem i ostatnie trzydzieści trzy. Więc tutaj niestety pierwszy pustaczek. Zobaczymy jak premia. Może premia mi <laughs> zrobi dzisiaj prezent na Dzień Dziecka i da chociaż jakieś pięć złotych. Bo to jest no zdrapeczka niestety, ale bardzo pechowa dla mnie. Szukamy dwóch takich samych symboli minimum, najlepiej trzech. Mamy wiśnie, kwiat i kier. Druga gra worek, podkowa, siódemka, siedem, biedronka, trefl, moneta, pik i winogrono. Tu jest podkowa, trefl, wiśnie, winogronko, karo, worek, no i ostatnia gra złoto, śliwka i moneta. No nie, ta, ta zdrapka po prostu jest jakaś przeklęta. Niestety wygranych w niej nie ma.
Nie wiem jak u Was, ale ja to tutaj w tej premii, nie wiem, chyba ze dwa razy jakieś pięć złotych i ze dwa razy może z dziesięć złotych trafiłam. Na tyle zdrapek to, to jest nic po prostu. Dobra, bierzemy krzyżóweczkę z numerkiem dwadzieścia pięć i tutaj tak, zostały trzy literki, w bonusie brakuje A oraz Y. I już sobie przypominam, co my tu mamy. Tu mamy wyraz Nikę ułożony, tu mamy Kreta i Nera i w zielonej nie ma, a nie, jest bieg, czyli jeden wyraz, jeden, dwa, jeden. Zobaczymy, czy coś się ułoży z tego. Sprawdzamy. Kolejne jest H, więc nie ma w bonusie. I może być tutaj mało tych H. Tu mamy archetyp i nic więcej. Druga niebieska. Tu mamy Han i też koniec. No i trzecia zielona, archeolog. Tak po jednej literce tylko niestety. Kolejne mamy S, więc bonus już nam odpadł, ale może jeszcze tu jest szansa. Mamy tak, sok, ostryga, szyja i chyba wszystko. Druga mamy kloszard i nic więcej. No i trzecia mamy Sofokles. Ser nam się ułożył. Drugi wyraz, ale nie wiem, co tu by musiało wpaść, żeby coś było O albo A. Pewnie nie będzie, chociaż F mogło też by być. Dobra, sprawdzamy tą ostatnią literkę. Mamy P. Oj, chyba nic z tego. Impuls, archetyp, pilzno, popyt i tutaj nic niestety. Druga mamy pomiar, rzepa, no i też by było na tyle. Niestety, tu jeszcze T ominęłam, ale F nie było. No, tak wygląda, że pusto. No i ostatnia mamy pole, proso, pensja I koniec. Tu J ominęłam. No, wygląda na, na pustaka niestety. W bonusie było siedemdziesiąt złotych. No, przydałoby się. A literki kontrolne mam B. I gdzieś może jeszcze znajdę B, U, B. No, B, niestety. I krzyżóweczka, która już jest wygrana. Również trzy literki A R w bonusie zostało. I tu mamy tak, uczulenie ułożone w tej różowej, to jest chyba jeden wyraz. W drugiej mamy, tej niebieskiej mamy mim, mielec i sklep. I tutaj już mamy dziesięć złotych, a w tej trzeciej mamy unik i set. Więc jeszcze dodrapiemy, zobaczymy, może to dziesięć złotych się pomnoży. Kolejna literka, mamy H. No, tak jak w tamtej też zaczęliśmy. Tu mamy tak, rachunek i nic więcej. Druga niebieska, mamy bochenek, ale też tylko raz. No i trzecia zielona jest hymn, piechota i koniec. Kolejna literka, mamy F. Bonus już nam odpadł. Zobaczymy, czy tu coś będzie. Tu nie widzę. Druga niebieska też nie widzę. No i co? I zielona. Refren i no i wszystko. I tylko raz było. Ostatnia literka. No mamy A. Zobaczymy, czy coś to bonus jest, ale nie było R. Sprawdzamy tu. Anoda. Tu nam się układa mama. Drugi wyraz. Chyba. Arras. Car. Rachunek. Osa. Alpy. Ale nic nam to nie dało. Nie było R, O. J nie było, Y nie było. Czyli tutaj nie ma nic. Sprawdzamy tą. No i tu już widzę, że mamy kolejny wyraz. Elegia, czyli czwarty wyraz, dwadzieścia złotych. Kosa, kartusz, Ewa, staw, awionetka, objaw, ale nic więcej, czyli cztery wyrazy, dwadzieścia złotych.
Mim, Mielec, Elegia, sklep. Y nie było, W nie było, E, R, R, O nie było. Tu jeszcze chyba E ominęłam, ale nic więcej to nie dało. dwadzieścia złotych. No i sprawdzamy jeszcze tą e, mango, ciasto, piechota, oka, gra, epopeja. Nic więcej. Dwie dyszki. D, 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 D. D było, ale nie było O. J nie było, R nie było, P, P było. No, dwadzieścia złotych. No, ale nie jest najgorzej. Gdzie tu są te kontrolne? Nie pamiętam, jakie tu były. C, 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 tak, to są na dwadzieścia złotych, więc dwie dyszki są. Nie jest źle, chociaż szkoda, że tylko ta jedna krzyżóweczka dała wygraną. Bonusiku było czterdzieści. No dobra, to dzisiaj dziesięć złotych minusik, no ale dobrze, że ta krzyżówka chociaż te dwie dyszki dała wygrać. No dobra, jeszcze raz kochani, wszystkiego dobrego z okazji Dnia Dziecka. Yy, bawcie się dobrze, trzymajcie się cieplutko. Życzę Wam wszystkiego dobrego. No i yy, postaram się w weekend yy, wrzucić, nagrać yy, filmik z wędrującą książką, także wyczekujcie, wyglądajcie tego filmiku. Bierzcie udział oczywiście, jak będziecie chcieli. Dzisiaj to już wszystko. Dziękuję serdecznie jeszcze raz. Pozdrawiam, buziaczki, pa pa.